Serdecznie jestem, a właściwie jesteśmy w górach Mourne, które leżą w Irlandii Północnej. Będziemy zdobywać szczyt o nazwie Slieve Binnian. Mam tutaj mapkę. Bardzo lubię góry Mourne, bo w przeciwieństwie do gór Wicklow w nich czuje się majestat i dzikość gór. Góry Mourne. Jesteśmy na szlaku na szczyt, który zamierzamy zdobyć. I zawsze tak jest, że trzeba odpocząć. A najlepiej jest chłodno, pada deszcz, trzeba się jakoś wzmocnić. Wzmacnia nie tylko czekolada wysokoenergetyczna, kanapka, ale bardzo ważne w takiej podróży jest szczególnie rozgrzewać się. I mam tutaj niestety szkocką whisky, nie irlandzką, no ale kolega dostarczył tylko taką.
Ale jesteśmy blisko Szkocji.
No, ale blisko Szkocji, tak. Rzut beretem, także pozdrawiam wszystkich, którzy będą oglądali ten kanał, wszystkich Polaków, Szkotów i Irlandczyków, a do Irlandczyków szczególny apel.
Wszystkich Szkotów.
Wybaczcie mi, że piję szkocką, tylko dwukrotnie destylowaną whisky. Jestem w drodze na Slieve Binnian. Już praktycznie zostało mało tej drogi. Delikatnie zmęczony, ale najtrudniejsza część została już pokonana. A to wszystko, cały ten trud wynagradzają mi piękne widoki, które miałem okazję wam pokazać. No i jestem na szczycie Slieve Binnian. Udało nam się go zdobyć, mimo że w połowie naszej wędrówki troszkę padało, ale to nas tylko orzeźwiło. Kilka łyczków whisky dodało nam ochoty do dalszej podróży. Zdobyliśmy ten szczyt i mogę uznać, że wypad nam się udał. Zdrowy, rześki spacer, podziwiamy przepiękną panoramę gór Mourne. Zachęcam każdego do takiej wyprawy. Nie siedźcie w domu, odkrywajcie Irlandię.